Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Krystian Lejowski z tej strony, kochani. Witam Was na kolejnym materiale na moim kanale YouTube. Kochani, dzisiaj polecimy sobie nie z hamsterem tym razem, nie z Catizenem, tak, no bo tego ostatnio było oczywiście dużo, no bo cały czas dużo się wokół tego dzieje. Tak więc to też będzie, ale w następnych materiałach. Jednak dzisiaj przechodzimy sobie do tematu Battle Bulls, tak? Battle Bulls, który właśnie dzisiaj, um, właśnie dzisiaj e, odblokował, dał swoim użytkownikom airdropa. Kochani, jak to wygląda, jak się to prezentuje? Na starcie Wam powiem, że póki co wartość tego airdropa jest bardzo, bardzo mała. Z tego co widziałem, z tego co też mi inni mówili, jest to dosłownie kilka dolarów. Wszystko zależne jest od tego, jaki miałeś profil, profit per hour, prawda? A niestety tego profitu per hour nie dało się zrobić dużego. Dlatego też, um, dlatego też, kochani, ja Wam zaraz pokażę to wszystko na aplikacji, sekundka. Tutaj było gdzieś y, napisane, oni gdzieś tutaj pisali, to był chyba ten wpis. Tak, co my w ogóle możemy zrobić z tym tokenem, tak? Możemy go oczywiście wysłać, tak jak mówiłem w poprzed-, jednym z poprzednich materiałów, na smart, na Smart Wallet. Ok? Smart Wallet na telefonie sobie możecie pobrać w Apple Store lub Google Play, w zależności od waszego systemu operacyjnego, prawda? I po prostu możecie sobie te tokeny wasze przesłać. Jeżeli wejdziemy sobie na Battle Bulls, na aplikację, jeżeli grasz w Battle Bulls, yy, grałeś, kochani, yy, jak to było w ogóle liczone? Wchodzimy sobie w zakładkę Airdrop <clears throat> i teraz tak, to było liczone na zasadzie, jeżeli miałeś, uwaga, e, kalkulacja była dość prosta, dziesięć milionów profit per hour to był jeden bull, jeden token bull, dziesięć milionów profit per hour to był jeden bull. Ja miałem dwieście sześćdziesiąt dwa tysiące profit per hour na godzinę, profit na godzinę, tak? Czyli mam tych tokenów zero przecinek zero dwadzieścia sześć. Czyli tak naprawdę nic praktycznie. Praktycznie nic. No tutaj Battle Bulls jakby no nie zaskoczył, nie zaskoczył. Aczkolwiek, aczkolwiek listingi na giełdach mają być w listopadzie, pierwszego listopada, tak? E, można ten token prawdopodobnie, e, przepraszam, czekajcie. Można ten token prawdopodobnie e, sprzedawać, handlować nim na giełdzie, tak? E, przepraszam, nie na giełdzie, tylko na Smart Wallet. Tam Tam możecie zauważyć wartość, jeżeli sobie prześlecie. Jak to możecie zrobić? No bardzo prosty sposób. Uruchamiacie sobie aplikację Smart Wallet, tak? Ja tutaj nie mam nic, tak? Bo ja to, to pobrałem tylko i wyłącznie do Battle Bullsa. I tutaj, kochani, jak sobie zjedziecie na dół albo sobie gdzieś tam wpiszecie, macie token Bull, ok? Macie token Bull. I teraz tak. Tutaj macie wasz adres na górze, no to jest akurat nie mój adres, wy sobie tam swój kopiujecie. I ten adres, ok, wklejacie sobie tutaj. Enter Smart Wallet Address. Ok, paste, pyk. I na przykład jak sobie chcemy wysłać, ja mogę wysłać sobie troszkę tam, żeby tam, wiecie, tylko sprawdzić, no dwadzieścia tysięcy mi weźmie profitu per hour. A, ja sobie mogę to na przykład wysłać. Nie musicie wysyłać wszystkiego, to nie ma znaczenia, wiecie, to możecie sobie zostawić, bo to, co wyślecie, to już wam, to już wam odejmie, nie? Confirm. Perfect. Your airdrop was successfully created. See details, details. In progress, tak? Czyli wypłaciłem dwadzieścia tysięcy profit per hour i otrzymam zero przecinek zero zero dwa bullsa. Dobra? Tak to wygląda. I teraz mi pokazuje, widzicie, mam, już nie mam dwieście sześćdziesiąt dwa tysiące profit per hour, tylko mam dwieście czterdzieści dwa profit per hour, tysiące profit per hour. A ta kwota, co tutaj jest, ona mi powinna trafić na sukces już jest. No i co, mam to tutaj? Mam to tutaj, mam to. zero przecinek zero zero dwa bullsa. I oczywiście, jeżeli chcemy to wysłać, cokolwiek z tym zrobić, no to w tym momencie my musimy mieć, kochani, yy, my musimy mieć, a bo tutaj jeszcze jest pending i trzeba mieć na transakcję. No widzicie, tutaj też było, było też wspomnienie o tym, żeby tego tokena Smart mieć trochę na tym, na tym portfelu. Yy, ten token Smart możemy sobie kupić na przykład z pięć tysięcy sztuk na giełdzie M E X. Ok? I tego tokena Smart możemy sobie tutaj wysłać. Macie Smart i tego tokena sobie tutaj trzeba wysłać. Ja sobie tu może wyślę, to, to wystarczy, wiecie, jakieś tam ochłapy, pół dolara, dolara, czy tam dwa dolary, żeby po prostu mieć na te opłaty transakcyjne. No ale to doszło, nie ma problemu. zero dwa, zero kropka zero zero dwa mam. Tylko pewnie jak trzeba będzie wysłać czy coś, no to wtedy, no wiadomo. Bull Split Token. Ten token ma listing na giełdach pierwszego listopada, nie? Także też to weźcie pod uwagę. Jego sobie możecie przesłać i tak dalej, ale nie musicie go jeszcze przesyłać, żeby to było jasne. Nie musicie go jeszcze przesyłać, to jest też istotne, tak? Nie jest napisane, nie jest powiedziane, że trzeba, musisz teraz. Ja to teraz zrobiłem ten transfer tylko i wyłącznie po to, żeby Wam to pokazać, jak to idzie. Zabiera Wam profit per hour, daje Wam tokeny Bulls. Tak to wygląda, kochani, nie? Oczywiście cały czas możecie rozwijać sobie tutaj profit per hour, cały czas sobie to możecie gdzieś tam rozwijać, tak?
Ja Wam powiem szczerze, że no tutaj, wiecie, no, żeby tutaj wbić jakiś, jakiś solidny profit per hour, to naprawdę, jak to wszystko wykupicie na level szesnasty czy siedemnasty, szesnasty chyba max, no to tak czy siak e, ten profit per hour będzie, będzie bardzo, ale to bardzo mały. Z tego względu, że po prostu tak to wygląda. Tutaj oczywiście <clears throat> będą dodawać, mają dodawać, mają robić, tu jeszcze jakaś zakładka Battle Champions i tak dalej. Tak więc zobaczymy, no zobaczymy. Wiecie, e, czas spędzony na Battle Bulls był tak naprawdę minimalny. No ja tutaj bardzo mało czasu spędziłem, bo tutaj wchodzisz, co trzy godziny klikałeś, czy tam jak mogłeś, to wchodziłeś, o tak powiem, klikałeś, pach, pach, no i, no i zrobione, nie? No, tak więc generalnie teraz co? No czekamy na listing tego Battle Bullsa, nie jest to nic powalającego, no ale wiecie, odhaczamy i idziemy dalej. No, no to jest chyba proste, to jest chyba proste, prawda? Odhaczamy i idziemy dalej, odhaczamy i idziemy dalej, nie? Tak samo z, z Catizenem i tak dalej. Oczywiście Catizen, Catizen będzie miał jeszcze inne tematy, jeszcze dziewiętnaście procent airdropa pójdzie, także, także tam jeszcze coś się będzie oczywiście działo. Jeżeli chodzi o Battle Bullsa, też wspominają o tym oczywiście tutaj, że, że będą nagrody i tak dalej, token będzie można wykorzystywać do innych tematów, do puli, tak więc mają być jakieś możliwości, mają być jakieś możliwości. Ehm, oczywiście i tak czekamy na listing, także te tokeny będziemy mieć, a zobaczymy, co z tego wyniknie. Ja chciałbym jeszcze Wam przypomnieć o Reality Rush, no bo tutaj też oczywiście gramy o airdropa, jaki on będzie, to się okaże, no warto mieć ten minimum dwudziesty trzeci poziom, nie jest to trudno teraz zrobić, bo powiększyli e, profit per hour, e, powiększyli profit, jaki dostajemy za budynki i tutaj właśnie w Reality Rush e, warto w zakładce Earn e, gdzieś tam na bieżąco, gdzieś tam sobie brać udział w loteriach, tak? Loteria kolejne będzie za sześć godzin, e, dokładnie siedem praktycznie godzin. Nintendo do wygrania, wcześniej był P S pięć, teraz dali Nintendo Switch, Switch, piętnaście tysięcy coinów. Um, co tu jeszcze mamy? N F T, mamy jeszcze jedno N F T, mamy dziesięć dolarów, mamy tysiąc coinów i tak dalej, a kolejne sto dolarów będzie za jeden dzień i sześć godzin. Tak więc tutaj też warto brać udział. Ok, jeżeli chodzi o Mole, tak? Mole, który ostatnio wiele osób mnie pytało o niego, co tu się dzieje i jak to wygląda. Kochani, Mole Giveaway Airdrop dwa tysiące dwudziesty piąty rok, tak, dokładnie, airdrop na Molu jest, yy, będzie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Do tego czasu możemy działać, możemy po prostu coś tutaj robić i nabijać sobie te punkty i tak dalej. Z tym, że tak jak oczywiście zauważyliście, no nie ciężko zauważyć, teraz yy, zrobili takie minutowe, minutowe takie akcje, tak? Czyli możemy sobie, nie możemy sobie kopać cały czas, tak jak wcześniej sobie możemy sie-, Mogliśmy tak naprawdę kopać cały dzień, jeżeli byśmy chcieli, prawda? Teraz wygląda to całkiem inaczej, z tym, że jeszcze gdzieś tam dają nam możliwość zbierać tego tona, tak? Ale musimy mieć te świece, które są na przykład za misję, za daily, jakieś tam misje i tak dalej, te świeczki. I jedna świeczka to jest generalnie sześćdziesiąt sekund. Jeżeli stracimy świeczki, no to oczywiście nie możemy już kopać, bo jak nie mamy świeczki, to nie możemy kopać, no to jest logiczne. Tak to się prezentuje. I teraz tak. Eee, oczywiście jest to utrudnione, bardzo utrudnione. Eee, ludzie, którzy na początku wykorzystali e, temat, no to oczywiście można było szy- dużo szybciej zgarnąć e, większy poziom, no można było cały czas to robić, prawda? O, widzicie, i teraz macie, świeczka mi się, świeczka zgasła, no i po prostu muszę, muszę użyć kolejnej. Jak nie macie, no to nie możecie używać, proste. No z tym, że, że też dodali te, te tony, tak? Te części tona, które można gdzieś tam sobie tutaj wykopać. Oczywiście to są, to są śladowe ilości, to jest logiczne. Musielibyście naprawdę dużo tego tutaj przekopać, żeby coś sensownego tutaj z tego tona było, żeby jednego tona tu zgarnąć z tego kopania, no to nie wiem, nie wiem ile, ile trzeba by było czasu na to. No ale w każdym bądź razie tak to się prezentuje. Czy warto, czy nie? Wiecie co, ciężko stwierdzić. Liczba graczy rośnie niby, tak? Cały czas. Tak więc ludzie dochodzą, ludzie dochodzą, community niby rośnie. Zobaczymy, jak się to dalej będzie rozwijało. Koncepcja jest fajna tego, tak? Tu jeszcze te N F T-ki są i tak dalej. Ja tego N F T-ka szczerze jeszcze nie kupowałem, bo gdzieś tam yy, po prostu yy, jest tyle tych tematów, że staram się na bieżąco wszystko robić i też się staram wybierać te najlepsze. E, czy Mole będzie <clears throat> miał dobrego airdropa? No to to się okaże, tak? E, moim zdaniem warto być i warto sobie coś tam klikać, e, aby, aby po prostu być na bieżąco ze wszystkim, nie? No, jeżeli to Wam zajmuje bardzo dużo czasu i tak dalej, nie widzicie w tym sensu, potencjału, no to po prostu tego nie róbcie, tak? To jest proste i logiczne. E, tutaj teraz nowe misje, kolejne świeczki i tak dalej, i tak dalej. Także, kochani, wszystko zależy od Was. Ja osobiście będę wchodził, będę się starał coś tam klikać. Ludzi tutaj już jest sporo. Jak sobie wejdziecie w ranking, no to tutaj naprawdę jest, naprawdę jest jakby dużo, dużo tych osób i tak dalej. O, widzicie, tutaj goście mają po trzydzieści sześć milionów punktów i tak dalej, tylko że nie wiem, czy to nie było nabite przed, nie wiem, czy to nie było nabite przed, yy, przed kochani, tym, yy, przed świeczkami, nie? To jest też, to jest też ciekawe. O, tutaj goście mają po dwieście, po trzysta milionów punktów. Oczywiście są też osoby, które mają w opór yy, reflinków, co też daje, ale to nie daje aż tak dużo, nie? To byś musiał mieć, kurde, chyba ze kilka dobrych, kilkanaście, kilka, kilkanaście dobrych tysięcy, żeby mieć tyle tych punktów. Ale ludzie mają miliony, mają miliony, tylko że teraz z tymi świeczkami, no to to jest oczywiście bardzo, ale to bardzo ograniczone. Wcześniej to było bez ograniczenia, może ludzie stawiali jakieś boty, to im kopało cały czas i tak dalej, bardzo możliwe.
Także, kochani, um, oczywiście zachęcam do dziennego logowania, zbierać achievementy, robić tak jak ze wszystkimi innymi tego typu gierkami. Czy to będzie sukces, czy nie, to się okaże. Zobaczymy też, jak będzie w kwestii, jakby, jakby to, jakby, jak to będzie rosło, jeżeli chodzi o liczbę użytkowników i tak dalej, nie? Na bieżąco kontynuujemy, działamy i patrzymy, jak to się po prostu prezentuje. Dzięki wielkie, kochani, za dzisiaj. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie oczywiście. E, szukam kolejnych tematów konkretnych, działamy cały czas, e, przyciskamy jeszcze hamsterka, e, kolejne blumy i tak dalej, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Um, jeżeli macie jakieś konkretne tematy, które chcecie, żebym poruszył na materiale, to śmiało piszcie też w komentarzu. No i co? Słyszymy się już jutro. Ja Was pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Na razie, hej.